O, bo to nie jest bomba, to jest tylko bomba dymna. Ona służy do ukrywania się bardziej. Ta bomba natomiast fajnie działa, ale zużywa nożyczki, a nożyczki mi są potrzebne do ulepszania broni. Zdecydowanie wolę mieć ulepszoną broń na dwa strzały, niż robić tą bombę gwoździową. <clears throat> Dobra, wejdźmy tutaj. Wygląda na to, że nikogo mi nie pokazuje. Patrzcie, oni tu mieli normalnie pomieszczenie na każdą okazję. Jakieś przedszkola. To jakieś dzieciaki się bawiły. O, tutaj jest chyba ten kolo drugi. Notatka Kyla. Jesteśmy w potrzasku. Jeśli Is i pozostali żyją, może uda im się do nas dołączyć, a jeśli dojdzie do ostateczności, zrobię to szybko.
Jesus.
Okej, czyli ten gościu został sam z dziećmi. Niestety zarażeni się tu wdarli. No i nie miał za bardzo wyboru, musiał wszystkie dzieciaki. They didn't suffer. Jeszcze napisał na podłodze, że dzieci nie cierpiały. Kurde, ale ciężki klimat. Powiem wam szczerze. No, można też tak robić, jak napisałeś. Kurde. Patrzcie, maczeta ma trzy te takie ciosy zabijające od razu. Wezmę ją sobie. Co prawda rurka ma więcej ciosów, bo ma dwa i rurkę. Ale jeszcze, chociaż w sumie trochę mi szkoda. Nie, nie będziemy się bawić. Maczeta jest zdecydowanie fajna jest, bo jest maczetą, a nie rurką jakąś słabą. Ale ma tylko trzy strzały. A tutaj mam dwa strzały i jeszcze kilkanaście pozostałych. Klimat ciężki. A to z tą bombą to zgadzam się jak najbardziej.
Hey, you think that leads out?
Could be. Too hot for a boost.
Ale żeby to zrobić, to trzeba się sporo namęczyć.
Maybe there's another way to get there.
Żeby to dobrze wyszło. Okej, rozdzieliło nas i to w takich parach.
That was me. I must have triggered some kind of safety gate or something. Henry, see if we can lift this.
So, this is awkward.
O, dobry pomysł, Red Queen.
Yeah, I know. It's like every time.
Clickers!
No. What?
Hey, this thing isn't budging, man.
Just go. Get out of here.
Sam, you stay close to him.
Henry, we gotta fucking move!
You keep him safe! Go!
O, o. O kurde, 5 klikaczy za nimi leci. I co my teraz zrobimy sam? Pierwej to wrzucimy tutaj pistolet.
We'll be fine. All right, come on, kid.
Czyli tak, tutaj rewolwer,
See if we can find a way out of here, yeah?
tutaj pistolet i tutaj obrzyn. No, pięknie. Kurde, Red Queen, ty to jednak masz rozkminki. Jak ja cię teraz za to szanuję, co mi podpowiedziałaś, to normalnie szacunek ludzi ulicy. Okej, widzę, że dużo tutaj pocisków dają do tego obrzyna.
Did you see that?
Stay behind me. If I run, you run.
Yeah.
Czy to jest zwykły zombiak? Czy to ten klikacz? Chyba klikacz. Tak. Nie wiem, czy powinienem z nimi walczyć, czy raczej nie. O kurde. Okej. A nie, ty, to jest zwykły ten. To nie jest klikacz. To jest klikacz. Okej, to ja źle się... Ona tylko wyglądała jak klikacz. A to zwykły biegacz. Okej. Akurat jak mnie klikacz zaatakował, to mi się latarka <laughs> zawiesiła. Dobra. Powtórka z rozrywki. Teraz już wiem, że jednak nie wszyscy są tutaj klikaczami. Są też inni. A zdradziła mnie pewnie latarka. Mam ochotę to rozwiązać, wiecie, old fashion.
Mówiąc old fashion, mam oczywiście na myśli, żeby ich zlać najzwyczajniej w świecie wszystkich.
Joel!
No masz. O, zabiło ją.
Joel, get it off me!
Patrzcie, a klikacz tego nie załatwia. Jak to możliwe? O ty. O ty. No nie trafiłem. O, dobrze sam. Dajesz. Bij powietrze. O kurde. Zostaw. Sam jedziesz ją z cegły. Dobra. No kurde, czemu oni pierwsi biorą zamach? Ta rurka po prostu jest ciulowa, no. Dawaj next. A oni tam sobie świrują teraz. No masz. Dawaj! Dobrze. Dobrze. To jest mój człowiek. Dawaj, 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 dawaj. No i co? Cholera. O, to jest jakaś mocniejsza. Double tap. O, i się amunicja zwróciła. Nie trzeba było się skradać.
Oj, to było dobre.
You did it.
Zaimponowałeś mi.
You good?
Yeah.
Zaimponiłeś mi teraz tutaj, Joel. To była akcja godna wariata, jakim jesteś. Patrzcie, i ostrze mogłem jedno sobie użyć na spokojnie. Patrzcie, oni tu mieli normalnie chatę. Dobra, jeszcze tutaj pokombinujmy. Poszukajmy jakichś rzeczy. Wrócę sobie po te rzeczy tutaj. Chyba nie mam żadnego... O właśnie, nie mam nic do bicia. Muszę coś znaleźć koniecznie. Ale to była fajna, fajna jatka. Co prawda tylko tamtych klikaczy to było ile? Jeden czy dwa? One są najgorsze według mnie, bo nie da się właśnie ich sprać rękami. A zombiaka, którego można zlać, to jest luz. O, jest jakiś kijaszek. Dobra, przeróbmy go. Tu coś, nie. Tu coś. O, full. No to w takim razie... W takim razie gdzie teraz? Tam albo tam. Myślę, że te drogi się zaraz połączą. O! Jeszcze jakieś chyba
But there were a lot of them here.
pokoiki.
People, I mean.
Looks like it.
Tutaj deska jest z nabitymi już gwoździami, ale przed chwilą... Patrzcie, tu były narzędzia, ale kurde ich nie ma. Szkoda, bym wskoczył na kolejny level. Nic tu nie ma więcej. Takie duże pomieszczenie. Liczyłem na jakiś lepszy lód. Się świeci tylko ten kijaszek. No trudno. Patrzcie, mieli nawet prysznice, to i toje. Kurde, tutaj na grubo fajnie mieli. Szmatki. Karaluchy tylko biegające po ścianach.
Look at this place. It's like a classroom. Why couldn't they keep it safe?
Son, I wish I knew. God knows they didn't deserve it.
Rysunek dziecka. Dany Iz. Nasi obrońcy. Czyli zobaczcie, narysował ktoś tego Iza, co chyba założył tą
You think you can knock that ladder down?
miejscówę.
Yeah.
No dobra. Skakuj, młody.
Go ahead.
There we go.
Good job, kid.
Nice. Very nice. Zobaczmy, co tam dalej na nas czeka.
Is that Ellie?
Come on.
Okej, tutaj już zeskoczymy, to nie ma odwrotu. Tak coś mi się wydawało.
Joel, that's them!
Sam!
Oh, thank God. We gotta keep running. That way, over there.
Okej.
Sam!
Biegniemy, serio? Kurde, chciałem się bić.
Ellie, get away from the door!
Maybe if we push it together.
Eli musi tam wejść. Dawaj tam.
Behind you, Joel!
A tak szybko? Cholera. Ledwo zdążyłem podejść do furtki, a ta już pogryziona.
Get away from the door!
Maybe if we push it together.
Sam! He just broke through.
He what? Sam, what the hell are you doing?
Getting us out of here!
Well, hurry up then.
All right, go.
Everyone upstairs. Let's go.
O, fajna rurka się tam marnuje. <gasps> A, to chyba trzeba, tak? Zobaczcie, już jesteśmy bezpieczni? Cholera. Wyczuwam puchacza w pobliżu, bo jakoś długo go nie było. Więc to chyba ten moment. Stąd coś zejdzie na bank. Ma jakaś podejrzana miejscowa.
Damn thing's stuck!
Here, give me a boost. I can get through that window.
Open it from the other side.
Make it fast.
Come on, Sam. You're not staying in here.
What about you?
Dawaj, puchacz, wjeżdżasz. Wiem, że tu będziesz.
Come on. Go.
Wyczuwam.
Get ready!
Aha. On sobie tam walczy. Wstawaj!
Can't keep this up!
Oż, nie trafiłem w klikacza. Dobra, wiem już, co trzeba zrobić. Już wiem wszystko. Ile mam uderzeń? Dwa. Dobra, dwoma uderzeniami wjeżdżamy w klikacza. Ewentualnie możemy zrobić takie coś. Czemu wcześniej na to nie wpadłem? Dobra, podpalili się.
That's that.
Dwa mołotowy to nie jest duża cena. No go, typie. Słyszałem Ellie jak krzyczy, więc wiedziałem, że coś będzie. No, mołotowiki tutaj się przydały. Piękne to było.
Look at this.
Siemano, bursztynek.
Oh, are you fucking kidding me?
Zarażenie w środku nie otwierać. <laughs>
Thanks for the warning on the other side, guys.
So where's this tower?
Trochę nie z tej strony, no ale trudno.
We're close. Come on, let's go.
Bardzo mi się podoba ta płynność pomiędzy akcjami, pomiędzy scenami, że nie ma takiego, wiecie, jeżeli jest jakaś cutscena, to jest cholernie dobra i bardzo fajnie zrobiona i wciągająca.
Hey. How you doing, little man?
That was a close one, huh?
I nie czujemy praktycznie w ogóle tych motywów, wiecie, wczytywania.
Not one of our finest.
Oni tutaj wczytywanie mapy robią podczas cutscen, więc jest naprawdę płynnie.
We made it out.
Straciłem mój kij? A nie, mam jeszcze. Przydałaby się jakaś taka wyczesana maczeta, ale nie taka, wiecie, na trzy ciosy i tyle. Jakaś lepsza. Uuu, cienko z ostrzami. Za to mogę sobie zrobić mołotowa kosztem apteczki. Mołotow tutaj mnie zaskoczył. Nie sądziłem, że jest aż tak skuteczny. A jest skuteczny, jak widać.
No i nie straciłem prawie żadnego naboju dzięki tej akcji z Mołotowem. Myrix, witam serdecznie.
Hey, look at that. Yep, what'd I tell you, huh?
Fajnie, że do nas dołączyłeś.
Just find a way around to it.
Dobra, moi drodzy, zbliża się 23, także zaraz będzie krótka
What about you? How you holding up?
Business as usual, right?
przerwa, taka 10-15 minut.
When I was with Henry, I took out a couple of infected by myself.
Więc myślę, że to jest idealny wręcz moment, bo wchodzimy na jakieś osiedle.
Proud.
Więc myślę, że będzie tu sporo akcji i ciężko mi będzie za 5 minut przerwać. Więc tą przerwę sobie po prostu przyspieszymy. Fajnie, że przyszliście, Myrik z bursztynkiem, ale akurat załapaliście się na przerwę. Po 2 godzinach i 5 minutach grania w The Last of Us. Przerwa na toaletę, na herbatkę, na kolacyjkę, na pożegnanie się z Sylwią na dobranoc, bo idzie właśnie spać, jutro musi wstać do pracy, więc musimy być wyrozumiali. No i cóż, wracam do Was, także widzimy się takie 15 po 11, myślę, 10-15 po 11 się mnie spodziewajcie z powrotem, także do zobaczonka.